Dziewiąta edycja konkursu Od mundurka do togi to dla młodych ludzi niejako przepustka do kariery prawniczej. Choć jak podkreśla adwokat Jarosław Dawid,
Widać wyraźnie, że to absolutnie zabawa nie jest. To jest poważna rozgrywka. Wydawać by się mogło, że może nawet aplikantów, jeżeli nie studentów prawa, a tu się okazuje, że uczniów szkół średnich, którzy mają tak sprecyzowane, tak skrystalizowane zainteresowania, że z wielką przyjemnością i satysfakcją słuchają ich również zawodowi prawnicy.
w ostatnim etapie tego ogólnopolskiego konkursu swoje mowy wygłosiło 10 osób. Prokurator, w tym przypadku uczeń z Rudy Śląskiej Piotr Skorupa, po przeprowadzeniu śledztwa oskarżył Adama B. o zabójstwo. Czy dla młodego prokuratora najważniejsze było uzyskanie najwyższego czy sprawiedliwego wyroku?
Ja dziś postaram się pokazać, że sprawiedliwej kary, ale jak wygląda to w sądownictwie, to już pozostawiam każdemu do oceny.
Swojego klienta bronił Jerzy Antes z Liceum Kopernika.
Nie ukrywam, że chciałem sprawdzić, czy droga, którą obrałem w życiu, jest tą drogą trafną, czy to jest ta właśnie droga na prawo, jest tym, co chcę robić w życiu, a poniekąd myślę, że to jest te wystąpienia, to jest creme de la creme całego toku sądowego.
Dzisiaj jestem prokuratorem nie z wyboru. Rolą prawnika jest to, aby dobrze potrafić się odnaleźć w każdej roli. Nie zdecydowałem, kim chciałbym jeszcze zostać w przyszłości, jeżeli chodzi o zawód prawniczy.
Być może za kilka lat ci młodzi oskarżyciele i obrońcy będą budzić postrach na salach sądowych. Co by nie mówić, dla nich zaczyna się wielka podróż do zawodu prawnika. A wśród sprawiedliwych tego konkursu szanownego jury radca prawny Agnieszka Kos-Pęczek.
Do zatrudnienia i wykonywania zawodu potrzeba jeszcze takiej ugruntowanej wiedzy prawniczej, natomiast już do praktykowania, do nauki tego zawodu ci Państwo na pewno się <laughs> nadają, przygotowani są świetnie. Dla mnie jest to młodzież, która jest w szkołach średnich, a już na dzisiaj potrafi tak samodzielnie pracować, tak doskonale wybierać w trudnej materii prawnej rozwiązania przepisów i zastosowania tych przepisów, że to jest coś cudownego.
Powoli już te pierwsze pokolenia konkursowe wchodzą na rynek zawodowy. Widać wyraźnie, że ci ludzie sprawdzili się pod każdym względem, a co sympatyczne, mamy z nimi również kontakt. Pytają, szukają pomocy w podejmowaniu jakichś decyzji zawodowych co do wyboru przedmiotów specjalistycznych, pracy magisterskiej. Widać wyraźnie, że ten konkurs i w tym aspekcie ma głęboki sens.
Ostatecznie w dziewiątej edycji konkursu Od mundurka do togi pierwsze miejsce zajął Dominik Gładysz z Liceum Biegańskiego, drugie nasz prokurator Piotr Skorupa, a trzecie Konstanty Grabałowski z Liceum Norwida.
Organizatorzy znaleźli cudowną formułę na to, żeby zaangażować młodzież i żeby ta młodzież w sposób atrakcyjny dla siebie uczyła się prawa i podnosiła swoje kwalifikacje.